Serdecznie witam słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku i zwolenników Kredensu Seniora. Również witam tych, którzy będą słyszeli i oglądali nas po raz pierwszy i mam nadzieję, że nie ostatni. Dzisiaj jesteśmy tutaj z okazji Świąt Wielkanocnych.
A gościmy dzisiaj w Muzeum Ziemi Krajeńskiej, a naszą rozmówczynią jest kustosz muzeum pani Anna Sergot. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry drogim paniom, dzień dobry wszystkim państwu. Serdecznie pozdrawiam widzów Kredensu Seniora.
Pani Aniu, mamy do pani prośbę. Mieszkamy na ziemi krajeńskiej, łączą się z nami Pałuki. Chciałybyśmy prosić, aby troszeczkę pani nam opowiedziała o zwyczajach, jakie tutaj panowały. My troszkę też powspominamy nasze rodzinne święta z naszej młodości.
Chcąc opowiedzieć o zwyczajach wielkanocnych, trzeba byłoby poświęcić sporo czasu, gdyż święta te były bardzo bogate w tradycje, obyczaje i obrzędy. Może więc zaczniemy od Wielkiego Piątku i od zwyczaju, który powoli odchodzi w niepamięć, a jakże był charakterystyczny dla krainy, jakim były Boże Rany, a więc poranne przebudzenie, kiedy to rodzice częstowali dzieci gałązkami wierzbowymi lub leszczynowymi, razami po nogach, wołając Boże Rany. Było to takie swoiste przypomnienie też biczowania Chrystusa, ale jednocześnie sygnał początku świąt. Nie wiem, czy panie w domu również miały taką przyjemność.
Oczywiście. Była jeszcze jedna gałązkami agrestu. Czasami jak się człowiek naraził, no to i takie były Boże rany.
Mało też kto pamięta o tym, że dawniej w Wielki Piątek również pielęgnowano zwyczaj wiosennych kąpieli. Uroda zawsze była ważna, zwłaszcza dla tej żeńskiej części domu, a więc udawano się do źródeł koniecznie z bieżącą wodą, czyli na przykład strumienia lub rzeki, i kąpano się. Oczywiście pogoda za oknem nie zawsze sprzyjała takim kąpielom. No pamiętajmy, że Wielkanoc jest świętem ruchomym, więc i śnieg mógł leżeć na polach. Niemniej starano się chociaż przemyć twarz i dłonie, bo wierzono, że wraz z nurtem rzeki uciekną nasze pryszczyki i cera będzie idealna przez cały następny rok.
O, miłe by to było, gdyby się sprawdziło.
A ja mam takie pytanie. Ale była tradycja, że właśnie w ten piątek wielki malowało się pisanki.
A to prawda, przygotowania do samej niedzieli wielkanocnej były dłuższe, ponieważ już w Wielką Sobotę, czyli na święcone, wszystko, cośmy spożywali później na śniadaniu, musiało być gotowe i od razu poświęcone, a pisanek z racji ilości wykonywanych trzeba było zacząć przygotowywać wcześniej, bo zwyczaj mówił o tym, że na dziecko w rodzinie powinna taka przynajmniej setka kraszanek przypaść jako prezent wielkanocny.
O losie. <laughs>
A zatem choć na krajnie szliśmy troszkę na łatwiznę, bo częściej wykonywaliśmy kraszanki, czyli jajka barwione na jeden kolor, niż precyzyjne pisanki. Niemniej i tak zabierało to gospodyniom troszeczkę czasu, a i co ważne, trzeba było kuchni pilnować, żeby się żaden pan do niej nie zaplątał, bo nic tak nie przynosiło pecha wykonywaniu kraszanek jak męska obecność. Jak się biedny pan zapomniał i w kuchni znalazł, to tak szybko ją upuszczał, jak do niej wszedł, a jeszcze zanim na progu sól sypano, żeby nie skusił nowych kraszanek.
O.
A że zajączek przynosił dzieciom kiedyś tylko pisanki, a właściwie kraszanki, no to też gospodynie starały się, żeby jednak miały dzieciaki chociaż zapas tego.
Wracając trochę bardziej wstecz, wiemy, że w czasie postu podstawowym jedzeniem był żur i śledź. A teraz, w naszych czasach, przecież żurek jest jedną z głównych potraw w czasie Wielkanocy. Jak to się zmieniło?
A rzeczywiście królem 40-dniowego postu był żur. Do tego stopnia, że w co uboższych rodzinach zdarzało się, że ten żur się jadło na śniadanie z chlebem, na obiad z ziemniakami, na kolację znowu z chlebem lub z kaszą. Więc po 40 dniach postu to absolutnie nikt nie miał go zamiaru oglądać na świąteczne śniadanie. Co więcej, w regionach północnych, bliżej północnej granicy krainy odbywały się wręcz uroczyste pogrzeby żuru i śledzia właśnie w Wielki Piątek, żeby broń Boże nie pojawił się na stole ze święconym. A też musimy pamiętać, że w Wielką Niedzielę na śniadanie nie podawano potraw na ciepło, ponieważ wszystko musiało już czekać przygotowane od święconego na stole, a zatem żurek na zimno już zupełnie za niczym by nie smakował, tak samo zresztą jak biała kiełbasa nie byłaby aż taka smaczna. A więc rzeczywiście ani żur, ani śledzie nie pojawiały się na wielkanocnym stole.
Jeżeli już mówimy, przechodzimy do niedzieli, to zwyczajem było, przynajmniej w mojej rodzinie, dzielenie się jajkiem, tak jak opłatkiem, składając sobie życzenia. Czy rzeczywiście, tak jak pani wspomina, potrawy były przygotowane gotowe na stole?
Więc wszystko było święcone, czy tylko część, tak jak my chodziliśmy z koszyczkami?
Wszystko zależało od zamożności, bo zwyczaj mówił o tym, że w dworze czy w pałacu przygotowywano całe święcone już w sobotę rano, w jadalni do uroczyście ustrojonego stołu. Zapraszano księdza i on przychodził i święcił od razu wszystko, co znajdowało się w owym pomieszczeniu. Następnie zamykano je na klucz, bo pamiętajmy, że do śniadania obowiązywał jeszcze ścisły post, więc żeby nikogo nie pokusiło do grzechu, więc zamykano jadalnię. Natomiast w przypadku gospodarzy na wsi umawiano się, że wybierano 3 lub 4 co zamożniejszych gospodarzy i oni przygotowywali całe stoły. Natomiast pozostali gospodarze przychodzili z mniejszymi koszami, nie koszyczkami, i tam święcono. No chyba że we wsi dogadać się nie można było, pamiętajmy, że różnie to bywa. W takim układzie umawiano się pod figurą przydrożną lub przy krzyżu, ale częściej jednak u któregoś z gospodarzy odbywało się święcenie. I rzeczywiście starano się przynieść tego jak najwięcej, bo wierzono, że to poświęcone przynosi szczęście i zdrowie tym, którzy spożywają.
W Wielką Sobotę idziemy tradycyjnie teraz już z koszyczkami do kościoła o poświęcenie. I w koszyczku znajduje się zawsze coś z wędliny, chleba, sól, to co jest potrzebne, no i jajko najważniejsze. I też jako kraszanka, czy po prostu przyozdobione przez dzieci, czy przez gospodynię. I po powrocie koszyczek ten zostaje na stole i dzielimy się jajkiem, które zostało poświęcone w tym koszyczku w kościółku, to potem cała rodzina, zaczynając śniadanie wielkanocne, najpierw przystępuje tak jak na Boże Narodzenie opłatkiem, tak dzielimy się jajkiem przed rozpoczęciem posiłku tego uroczystego śniadania.
Tak jest dzisiaj, ale zwyczaj ten rozpowszechnił się na krainie dopiero w dwudziestoleciu międzywojennym i później w czasach powojennych, bo tradycyjna wieś krajeńska dzieliła się zupełnie czym innym. Otóż przyjęło się, że przy stole, zanim przystąpiono do spożywania śniadania wielkanocnego, nagryzano korzeń chrzanu, aby przypomnieć, że grzech jest gorzki, przynosi nam cierpienie i że Chrystus zginął za odpuszczenie owych grzechów. No i żeby zabić ten smak chrzanu, dorośli przepijali kieliszkiem wódeczki. Niemniej od razu stwierdzę, że był to jedyny kieliszek tego dnia i raczej nie było przyjęte, aby ktokolwiek nadużywał alkoholu przy okazji świątecznego stołu.
Co Powinno się znaleźć na tym stole? Od zarania, że tak powiem, dziejów do dzisiaj.
No, najważniejszy gość na świątecznym stole jest i u nas, bo to jajko. Jajko jeszcze zanim nastało chrześcijaństwo na naszych ziemiach, było symbolem płodności, wiosny, odradzania się życia. Zresztą zgodnie z jednym mitów o powstaniu świata, świat wykluł się z jajka. A więc jak najbardziej jajko było tym ważnym, podstawowym właściwie gościem świątecznego stołu. Ale oczywiście oprócz tego musiał się znaleźć chrzan, sól i pieprz, a więc te przyprawy o różnej symbolice. Dobrze by było, gdyby był maślany baranek. No, w późniejszych czasach, kiedy cukier stał się nieco tańszy, również mógł być cukrowy baranek. No i królowa świątecznego stołu, jaką była babka wielkanocna. Bez tego żaden stół się nie obył, a jakość babki wielkanocnej świadczyła o gospodyni. A zatem do niczego się tak nie przykładano, jak do stworzenia właśnie tego wyjątkowego ciasta.
Pani Aniu, a kiedy wkradł się do naszej tradycji zajączek?
To właściwie nasze chrześcijańskie tradycje wkradły się do zajączka, bo on był tutaj wcześniej. Zając jest dużo starszy niż chrześcijaństwo, nawiązuje jeszcze do wiar pogańskich ludów, które zamieszkiwały te tereny już na początku naszej ery, a zatem jest właściwie celtycki, ale też Germanie mają wiele wspólnego, czyli Goci z zającem. Celtycka bogini Eastra, bogini wiosny, radości, płodności i darów, przychodziła na świat ludzi pod postacią zająca. A że plemiona celtyckie miały swoje wpływy właściwie wszędzie na obszarze Europy, była niezwykle popularna. Więc chrześcijaństwo w swojej mądrości zamiast walczyć z zającem, którego i tak wszyscy lubili i kojarzyli z wiosną, przyjęło go jako jeden ze swoich symboli. Odtąd on przynosił dzieciom prezenty, właściwie pisanki, bo to był jedyny prezent. Niemniej od razu muszę podkreślić, że gniazdka zajęcze, które się dzisiaj czasami buduje dzieciom na ogrodach, czy gdzieś ukrywa w pobliżu domu, to nie jest polski zwyczaj. Przyszedł do nas w XIX wieku od osadników niemieckich, bo to właśnie jest niemiecka tradycja budowania takich gniazdek.
Dopowiem, że dzieci miały wielką, wielką frajdę i radość, że musiały wyjść, rodzice ukradkiem podstawiali te gniazdka gdzieś pod krzaczek, gdzieś w trawce, gdzieś pod jakąś roślinką, która już zakwitła i dzieci musiały szukać. I to była dla nich wielka radość i takie zapomnienie, nawet do później już potem, jak wyrośli do dorosłości, to pamiętają i przenoszą to na zwyczaj swoich dzieci. Bo u mnie tak jest, że już wnukowie, już teraz i prawnukowie tą tradycję mają, bo jest to dalej stosowane. I to jest taka radość, przyjemność i do zapamiętania właśnie tym dzieciom z tego dnia.
Dzień radosny mija, niedziela i zbliża się poniedziałek. Lany poniedziałek. Z czego to się wzięło, pani Aniu?
To dość skomplikowane, lany w podwójnym znaczeniu, bo lać można było i wodą, i rózgami po nogach. I tak się składa, że nasza piękna Noteć jest taką granicą między dwoma tradycjami, między śmigusem a dyngusem. Bo dyngus na Pałukach, czyli na południu od nas, to polewanie panien wodą. Natomiast śmigus to niestety obkładanie ich gałązkami po nogach. Jedno i drugie miało im zapewnić szczęście, urodę, ale też pokazać, jak bardzo są popularne. Bo ani nie polewano się wodą bez sensu, ani nie ganiano za nikim z gałązkami, jeśli nie miało się względem niego planów matrymonialnych. Bowiem tylko i wyłącznie chłopcy lali czy uderzali i tylko i wyłącznie te panny, do których chcieli później udać się w konkury. A zatem im ładniejsza panna, tym bardziej mokra. A jako że było to powodem do rywalizacji, nie jedna panna sama się pod studnię przemycała, <laughs> żeby się nieco zlać wodą, bo jak się później koleżankom na sucho pokazać? Tak samo, kiedy wybito nogi danej pannie, bardzo porządnie niestety gałązkami, specjalnie nieco przykrócała spódnicę do kościoła, aby się pochwalić. Patrzcie, jestem popularna.
A może jeszcze pani nam opowie jakieś ciekawostki, które zasłyszała pani lub sama przeżywała właśnie w czasie świąt wielkanocnych.
O, to jeśli chodzi o ciekawostki, jest ich sporo, ale w mojej rodzinie, bo pochodzi ona w sporej części właśnie tutaj z Krajny, chociażby z okolic Koronowa czy Wierzchucina Królewskiego, panny w dawniej oczekiwały wielkanocnych zaręczyn, a więc był dla nich to taki okres romantycznego oczekiwania, bo dawniej było popularne, aby się z okazji Wielkanocy zaręczać. Były to wyjątkowe zaręczyny, bo nie przy pomocy pierścionka, a jajkiem. Tak jak wspominałam, panie wykonywały kraszanki czy pisanki i żadnemu mężczyźnie nie wypadało się ich tknąć, ale z okazji Wielkanocy jeden, jedyny wyjątek był dopuszczalny, kiedy to pan chciał wykonać jak najpiękniejszą pisankę dla swojej ukochanej, szedł z nią później na śniadanie wielkanocne i musiał się wykazać odwagą przy rodzicach panny wręczyć jej jajko. Jeśli ta zgodziła się przyjąć to owo jajko, miał ją prawo trzykrotnie pocałować i byli uważani za zaręczonych. A więc Wielkanoc była nie tylko świętem radości i spożywania pysznych pokarmów po poście, ale i miłość miała tutaj wiele wspólnego i myślę, że może warto by wrócić do tego aspektu.
Do tej tradycji.
Jeżeli mówimy o miłości, o powracaniu, to powrócę pamięcią. 49 lat temu, właśnie w Wielkanoc, zawierałam związek małżeński. Jest to dla mnie ogromnie miłe wspomnienie i myślę, że Szczęśliwie doczekamy z moim małżonkiem 50. rocznicy naszego ślubu.
No, to gratuluję.
A my serdecznie życzymy tak Państwu, jak i wszystkim widzom i słuchaczom Kredensu Seniora wielu wspaniałych Wielkanocy, ciepła, miłości, szczęścia i niech te najpiękniejsze wiosenne święta przyniosą tylko to, co dobre.
I tym kończymy nasz kolejny odcinek Seniora i zapraszamy słuchaczy i sympatyków naszego programu na następne odcinki.
Dziękujemy pięknie i do zobaczenia.